Dostaję.
Bęcki.
Bęcki, <laughs> dokładnie. Pyk, pyk. Siema mordy, z tej strony Norek. Zalewa się poszedł ZW. Zaraz się przywita. To jest Flex Ranked, z tego co kojarzę. Mam 7 na 10 gier zagranych w tym momencie. Nie wiem, ile wygranych, ile przegranych. Pewnie większość przegranych. No i sobie gramy tak. Tak po prostu sobie. Mam prawdopodobnie MF... O.
Ty jest jakiś zjebany, że gadasz sam do siebie?
Ej.
Co?
Może byś się przywitał do widzów.
Siema.
<laughs> Najgorzej.
Siema, siema widzowie.
Ja widzowie.
Nie. Ale tak sobie poszedłem, tak patrzę, ciągle gadasz, tak przecież mówiłem, że ze dwójdę, gać spodnie szukać. Dobra, nie chcę gadać, nie zaraz przyjdę.
No to pyk. Nie spodziewał się. Tylko trochę to cały czas FPS-y, stary. Nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia. Sprawdźcie, czy nie przestawili tych smartcastów, bo ja kiedyś miałem...
Co? Ja zaraz mu przestawię chyba szczękę.
<laughs> Ja już miałem przestawioną, dziękuję bardzo.
Stop her.
Stop her. Jezu, już zaczęła. Już. Już, push na maksa leci, nie?
A co z E zaczęła?
No, znaczy to chyba to jest E, nie pamiętam. W sumie raz w 93 grałem nią.
Ma 19 AP, ma dektret, a tu zadaje ci, to z E, jak ci trochę pohita, to ci zada dektret jeszcze.
Ała! Jezus. Agresivorus, ty.
Ty gnoju.
No nie, nie wziąłem tego. Najgorzej. Dobra, last hity nie są złe. Co to mi Q zrobiło? To nie mam pytań nawet.
No, nie polecam, nie, ogólnie.
What?
Dobra. Krowa się już wyjebała na pyrkę.
Dobra, licytować nie wiem. Co to było, stary? 1/4 HP mi chyba zdjęło.
Dobra, nie, żartowałem. Tylko. Ale to jest free kill, zapraszam kogoś.
Ale tutaj nie ma flasha już Jinx. Jak zostanie ma ten. Kurczę.
Szmany nawet nie mam. Śmieje się ze mnie.
Śmieję się ze mnie.
SS. Jest, wróciła.
Tutaj nie ma Jinx.
No, smoka robię. Chciałem powiedzieć barona.
No właśnie.
Jeszcze to Infernal jest.
To ja idę to sprawdzić. Nie.
No idź mi z tym. Jezus Maria, porażka jakaś ty. Pięknie.
Ty nie ma Jinx ciągle. Szła. Dalej nie ma. Jest jakiś rak.
No! Co? Co to robi, stary? To jest jakiś chory shit po prostu.
Nie stój tak za minionami, tak wiesz. Bo dostaniesz sku.
Kurde, najgorzej. Muszę robić spierdzielamenta.
Nie, Jinx awczy, nie?
Tak?
Więc se poszła.
Okej.
Przestraszyła się lepszy Dawid.
Tak było. Nie, SS, ale jestem w dupie. Ta MF mocno, ty, powiem ci.
SS cały czas. Możliwe, że będzie do was schodzić, nie? Pomagać, bo nie ma, skoro nie ma tej...
Przestań, klikniemy MF-kę.
A no <laughs> chyba, że tak.
O, wróciła Jinx.
Przyszła. Przyszła też MF-ka do mnie. Kogo w dżungli mają?
Lee Sina.
O kurczaki. Ale to blue by mi się przydało. What?
Nice.
No, tak umrę. Jestem przyszedł w dobrym momencie. I serio, straszne mam takie... Klatki spadają, no tyle ci powiem.
Rozumiem.
<laughs> Nie rozumiesz. Dobra, piesek tam se je. Karmi się, karmi się.
Dobrze, że to jest normalny piesek, a nie teraz robią go pod tapę, nie?
Ale to jest podobne, też jest całkiem chyba myślę.
Ale działa spoko, tylko trzeba mieć teamplay dobry, nie? Bo o to chodzi, że on ciągle puszuje i do niego chodzi dżungler i wygracie wtedy 4 na 3, nie?
No.
Macie easy fragi.
To na bota idzie do was. Lee Sin.
Nie, nie.
Już myślałem, że was porobi.
O! Boże, żebym wskoczył pod jego kunie.
Dobra, uspokój się tutaj, MFK.
Nie no, rzuciłem panicznego flasha, no ale trochę się zesrałem. Bez sensu w sumie. No bez kitu, on nie rzucił we mnie kół, ja sfleszowałem jak debil. Się przestraszyłem jakoś. Nie? Przestraszyłem się. No już, tak się zgarnia pajacu.
Fajnie, fajnie pomogła mi. <laughs> Tak się zgarnia pajacy. No kurde, tak się nie zgarnia farmy właśnie. Nie uczcie się ode mnie. Nie polecam. O, Lee Sin.
Lepszy.
Jeszcze ten Yasuo przyszedł tutaj. Spadam stąd. <laughs> Spadam stąd! Mayday, mayday. SS mi tu mnie, SS. Może się zamienią, ty. No, zamiencie. Dobra, ten Nasus zjada. Jeszcze bardziej niż ja tutaj.
Dawaj, wrzucaj się w nich.
Fajnie, fajnie.
O, też ma. Alistar też ma SKTT1.
Też?
Maksymalną w sensie kupię.
Olis na plecy idzie?
Co? Katastrofę? O!
<laughs> Keine Katastrophe, SS mid. O, wróciła już. <laughs> Zamiana się nie udała chyba.
Dżuki. O, to jest keine Katastrophen.
SS.
Dobra.
SS, SS, SS. Mam go. O kurde.
Uwaga.
Bierz mi?
Nie, my mamy falę na sobie. Dawaj, dawaj. O kurwa. Tu się klepiecie? Łe!
Trochę tylko. Ale idzie do nas dwaj. Klepu, klepu?
No.
Dobra, <laughs> nie tak to miało wyglądać.
Peace.
No dajcie jakiś taks. O, dobra.
Sraks, przecież wziąłeś killa.
<laughs> Sam się wziął.
Czy tak, kurwa.
<laughs> Smok, chodź smoka, chodź smoka.
Nigdzie nie idę, bo mało HP.
Chodź, ja jeszcze mam mniej. Jezus.
No dobra, to bijcie.
Dobra, takie właśnie.
Trójkę zrobicie, pajace. Stygnij, spokojnie.
To tylko zginął, tak jakby. Waj też się wyjebie już.
To słabo. Swardujesz?
A nie?
A nie? Dobra, wracam.
Kurwa, wchodzę. Pół. Pół. Pół.
Co ty, dziku? Jadę tam.
Pół.
Masz ulta?
Kurwa, nie mam ulta, teraz się właśnie zorientowałem. Aaaa, one... Uciekaj. Łe!
Łe, kurwa.
Boże, gdybym miał ulta, oni by wszyscy poginęli tam, nie?
No, żeś wjechał tam, kurde, ostro, nie? Olisi.
No teraz 4 sekundy, nie?
Nie.
Santa krowa. I help you.
<laughs> I help you. Dobra. No i bo ta MFK się trochę rozstrzelała, ale z farmą jestem do tyłu, Jezus. Nie patrz, nie patrz, nie nagrywaj tego, no nie, włączył. No dobra.
Tab. No, ci powiem. No chociaż
SS.
romujesz, ma 70 creep.
No, nie mam jej w ogóle na linii właśnie.
Tak zwykle pierwsze warzywo.
Jakie warzywo pierwsze?
Standardowo. No u mnie.
A.
Pierwsze warzywo, a później będziemy grać.
No nie, no jest. <laughs> Z tymi lasitami to porażka. MFK wczy sobie. Nice. Co oni tam na tym topeckim robią, to ja nie mam pojęcia.
Przodu.
Synchro. Peldzia.
Waju.
Nice. Dobra, zaraz czuję Lisina oddech, nie?
Kurwa, Alistar, weź wejdź w końcu tam, ta Jinx jest gównem. Tylko wejdź, szybki combo. Jazda z nim.
SS może do was schodzić?
To.
MFK. Ile oni mają HP? Chcesz ich dojmować?
Full.
Nieważne. Cyber Blue.
Ty to jesteś.
<laughs> Ty jesteś.
Ale sensu to jest Jinx.
No u mnie też jest cały czas. Okej, wróciła. O, nice. O kurczaki.
Dobra, przecież to już jest GG, nie?
No.
To już Nasus, kurwa. Elo.
Hello. SS znowu. Re. Re, re, kum, kum, re, re, kum, kum. Ja są też taki trochę biedny. Cały czas dostaję.
Bęcki.
Bęcki, <laughs> dokładnie. Pyk, pyk.
Jezu, no proszę cię, Alistar, bo zaraz nas pozabijają, jak ty będziesz tak dostawał wszystkim.
Pyk, pyk.
Nie, Alistar gra normalnie, jakby grał, nie wiem kim, kurwa, Soraką.
<laughs> Sarako!
Ski to zamiast wjechać po prostu.
Rzuca silensa?
Tak. Na niego rzucili chyba na życie. Kurwa, no bez to nic nie robi.
Robimy smoka. Chcesz z nami? Dobra, zrobimy to w 5 sekund.
Boże, jaki nudny jest ten bot, nie?
Nudny jest ten bot.
Tu. Tu.
Stary, mam na kapelusz już.
Podoba mi się ta krowa, nie?
No i to mi się podoba w końcu. Krowa, nie? Nie żadne podrabianie.
To jest krowa. No dobra, Nasus się bawi z dwoma. O Jezus Maria.
Jezu, nie traf...
Szkoda, że nie widziałem.
Nieważne.
<laughs> Nieważne. Dobra, i tak jeszcze bidutka i po sprawie.
Nie. Nieważne.
Jeszcze to przegramy i co?
Zamiast w nią a chuj, zresztą szkoda jeszcze bić ryja. A jeszcze kurwa, no. Też, jeszcze Alistair, nie. O, widzę farmę na Mideckim.
Nie, nie. <laughs> Moja. Muszę trochę dogodzić na naszego adekery.
Jezu, ten bot jest taki nudny, ja pierdolę, o, no, ale co się dzieje na bocie, uwaga. Emocjach na grzybach. Ty tam przez MFK i nic nie bije, nie?
Kogo? Lol? What happened?
Potknęła się o kamień.
<laughs> Potknęła się. O krawężnik.
Bez kitu, nie?
Idę tam.
Elo, pajac.
Jestem na pleckach jak coś.
O.
Straciła klatę?
Ta.
To mi się podoba.
Elo, pozdro, poćwicz.
<laughs> Ta, pa co ten Nasus zrobi. Jezus Maria. Help.
Dobra, GG.
GG, dziękuję za uwagę. Jestem Zalech.
Yo.
To był Ranked.
Fleksik.
Dzięki, dzięki, cześć.
Wejdź do ręki.
<laughs> Sprawdźcie minki. Tu jeszcze taki opening. Szybki, króciutki. Bonusik, pyk, pyk. O, Hard Seeker Ward. Dobrze, dobrze, podoba mi się, co dalej?
To tyle.
A, to wszystko, dobra. <laughs> Dziękuję za uwagę, to był opening. Najgorzej.
<laughs>